Witam, tu Dark Ranger, a to jest trzynasty odcinek z Rimworld na modach. Włączymy tutaj standardowo trójeczkę, biegali trochę. Musimy... A, no Styl się zajmuje tym, dobrze. Bo już myślałem, żeby jej zwiększyć na... On, na jedynkę budowanie, ale widzę, że Styl zaczyna budować. Sama z siebie. O, medytacja. Dałoby się ogólnie trochę zapolować. Fauna. Co na to możemy zapolować? Na zajączki zapolujemy. Piórka. Iguany. Rusia też. Pumalopy niezbyt. O, chyba zielony zaczął polować już. Chyba tak. Yy, mamy mgłę akurat. Tutaj widzę komponenty, ale yy, na razie nie są nam potrzebne. Mamy to już zrobione. Yy, to przydałoby się przenieść, ale gdzie? Właśnie. Mam pomysł. Żeby nie było tak miło dla innych. Albo nie. Bo chciałem ogólnie zrobić wysp, żeby utrudnić im dostęp do przechodzenia przez to, przez mur, bo są e, typy rajdów, które nie idą, nie działa na nich technika, że z otwartym to jest, no że otwarty mamy mur, o, operacja blowback, operacja gazowa. Czego nam tu brakuje? Niczego. Styl, czemu tu nie budujesz? To jest gotowe. Potrzebujemy robotów. No dobrze, wróciliśmy. E, muszę się w końcu nauczyć, jak to robić. E, wróciliśmy. E, wbili mi do pokoju, wbiła mi rodzinka do pokoju, więc musiałem na chwilę przerwać nagrywanie. Ale jesteśmy z powrotem. E, tutaj Bolton ma, e, mało widzę ten. Nic nie widzi praktycznie. Więc meble. Tyk. O, najazd. Unia Forwala. Zobaczmy ich, czy ja chcę coś od nich.
Nawet ciekawa postać. Tak niezbyt. Ale są ciekawymi postaciami. Yy. Od razu atakują? Od razu atakują. Zielony, wybacz, że cię budzę. Styl. Też chodź. Zobaczycie, że... O, widzicie? Oni idą tędy. Gleuk. No zobaczymy, czy tam tego, ale tego na pewno uwięzimy. No, strzelają. Dostał. Trochę jak w Star Warsach, co? Strzelają do siebie. Muszę kontrolować ich sobie. O. Dobra. Odpoczynek. Łóżek. No. Złapani już są. Te bronie są bardzo przydatne. Rebel Pistolet, jak widzicie, bardzo szybko strzela. I dość ma celność. Znaczy dość celny jest. O. Grupka uli. O, W B już nosi to. No. I wszystko zaraz będzie w porządku.
A, okej. Nie, bo myślałem, że nie jest wyleczony. Ale jest wyleczony. A, to już wiem, co mu się stało. Odstrzeliliśmy mu nogę. Trochę słabo. Bo, bo, ale i tak ich nie chciałem mieć. Yy, pokaż mi swoją partę, o. W B. <laughs> Impulsowicz jeden. Yy, zobaczmy yy, frakcję. Coś takiego? Jest frakcje. Oni nie są tymi. Nie są piratami. Bo to są na przykład banda piratów, z nimi nie możemy mieć w ogóle żadnych stosunków przyjaznych. Bo się nie da po prostu. Zawsze na, jeśli to nawet wypuścimy ich więźniów, co zrobimy z tymi dwoma, to nie będzie on to możliwe podjęcie przyjemnych rozmów. Znaczy przyjemnych stosunków. Ale oni nie są z frakcji piratów, więc e, będziemy mogli, no po prostu będziemy mogli ich wypuścić i zdobędziemy za to dobre stosunki. To walnęło. A, fragment statku. O, i to u nas dosłownie. Rozbierz. Fragment, odłomek statku daje nam e, stal i komponenty. Więc same dobre rzeczy. No, iguana. Ogólnie ja nie, nie siarpnę sobie, bo boję się, że uderzę w mikrofon. E, mam przygotowaną kawę i mam niestety mikrofon bardzo blisko e, ust. Więc e, o. To, że my jesteśmy chyba tu, co?
O, tu jesteśmy. Zajęłoby to... Oj, fala gorąca. jeden przecinek trzy dnia. A to zadanie jest na około trzynaście dni. Powinniśmy zdążyć. Chodzi mi oczywiście zdążyć z robotami. Android Tears. Mamy złota i stali. Nie mamy stali? Mamy sześćdziesiąt stali. No nie. Uj, walnęło. Musimy to schować. Który z granitu. Tutaj. Tutaj. E, obszar e, zadaszony mamy. Zaraz oni się tym zajmą. No. I już jest chroniony. Nie będzie nic takiego. Skoro już jesteście, to wypuść. Oni nie będą mi tak nam dobrze służyli, więc po prostu ich wypuść. Mogłabyś skończyć tą budowę i w końcu będziemy mieli pierwszych roboty, pierwsze roboty, które będą nosić tam rzeczy. Tier jeden. Potrzebujemy tak, super stali dwadzieścia, stali zwykłej siedemdziesiąt pięć i osiem komponentów. Idealnie. Tylko że stali nie mamy, komponenty by się przydały. Więc rozbierz to.
Czekaj, zobaczymy, czy nie ma ich więcej. Jeśli się oddalimy i klikniemy tak, dwa razy, dwa razy znaczy się na dany element i to zaznaczy się nam cały obsz- w całym obszarze te elementy, które są w nim. Znaczy te samego, tego samego typu i rozwoju. Bo niestety, jeśli mowa tutaj o takich rzeczach jak, ym, jakby to powiedzieć, jak rośliny, które rosną, to tylko gotowe do zbioru tego samego poziomu rozwoju będą yy, brane pod uwagę. Czyli muszą mieć ten sam stan, yy, czyli na przykład gotowy do, roz- do zbioru, albo taką samą liczbę procentów, żeby były. Znaczy procentów, żeby, no widzicie, tutaj nie ma, no, sugarcane. No widzicie, zaznaczyłem kilka w danym obszarze. Nie będę chyba tego dalej tłumaczył, bo nie trzeba. Produkcja, chciałem tutaj zrobić warsztat. Warsztat. O co? Nie wyrabiamy się. Uuu. Niedobrze. Baterie nam nie wytrzymują. Energia, gdzie jest zasilanie? Cel, cała budowa. Materiał stal. Uuu. No to mamy problem. Na szczęście piec jest na paliwo stałe. I to też wypuść. Pewnie się pytacie, dlaczego każę ich wypuścić. To dlatego, że on, ja będę używał, mówię, robotów. Tylko ta piątka będzie moimi y, główno, głównymi y, ludźmi. Znaczy, jeśli się tam na początku, że kto, kogoś mam uratować, to oni, to dojdzie do nich, ale więźniów już nie będę starał się łapać. Bo to się praktycznie mija z celem.
Tutaj anuluj. Musimy jakimś sposobem zrobić stal. A, wiem. Rozbierz. I rozbierz. A ty, Leuk, bierz to. Kubę. Zabierz stal. Czyli mogła ty. Zajmij się y, budową turbiny wiatrowej. Bo doszliśmy do tego momentu, że jedna turbina nam nie wystarczy. No i widzicie, już mamy plus. Ja bardzo lubię turbiny wiatrowe, gdyż e, może i ich e, siła zależy od wiatru, który leci, lata, ale wiatr jest cały czas. Słońce tak, też, ale e, no powiedzmy sobie szczerze, e, światło nie jest w nocy. A jeśli opieramy się głównie tylko na panelach słonecznych, to mamy bardzo duże ryzyko, że jeśli jest zaćmienie, czyli taki, ten, taki event, który zasłoni słońce, albo jest noc, to jest częstsze przecież, nie ma prądu. A, nawet, a jeśli jest wyładowanie, to tym bardziej będzie problem. Przestrzeni koloniści. A, bo nie wybrałem badania. Aha, okej. Okay. Co by tu wybrać? Tutaj dostaniemy nanowłókno i syntetyczne włókno. Myślę tak. Ciężka rozkmina.
Wieżyczki obronne, dzięki czemu będą postawić ich później tutaj. Tutaj zamiast ludzi. I nie będą musieli się narażać. No, fala gorąca. Śluzacz cieplny. No, trzeba zrobić klimatyzatory. Temperatura... Yy... Zrobimy im na razie tutaj takie chłodzenie. Niestety te pasywne klimatyzatory nie działają zbyt dobrze, więc będzie trzeba naprawiać, ładować co jakiś czas. Ale to tylko do czasu, kiedy będziemy ten y, mieli, musieli to ro robić takie rzeczy. Znaczy takie rzeczy. Dopóki y, będzie ta fala gorąca, to zrobimy y, po fali gorąca klimatyzację. Bo już tego nam tylko brakuje. Ryż. Ziemniaki. Już wiem, co miałem zrobić. Dwójka, jedynka. A leuk na jedynkę. O. Lancer porażenia psi. Są tutaj też takie artefakty, których się nie da skraftować. Są to, to narzędzia psi. Te narzędzia, te artefakty są praktycznie, no, w większości jednorazowego użytku, chyba że mówimy o rzeczach z modów. Jednorazowego użytku, dodatkowo, jakby to powiedzieć, mają bardzo dużą moc. Bo taka, takie porażenie potrafi pokonać cały event. Znaczy całą bazę może sparaliżować.
No więc y, bardzo dob- duży ten to jest. Bardzo duża siła to jest. No dobrze, jest dwadzieścia dwie minuty. Nic ciekawego się nie wydarzyło. Ale mam nadzieję, że się wam podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć. Bye!